Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym niedzielnym spotkaniu z cyklu CNN, czyli komentarze do niedzielnych czytań. Kochani, dzisiaj weźmiemy na warsztat pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju, które będzie dla nas pewnego rodzaju wstępem do pewnego tematu, myślę, że ważnego. Posłuchajcie. Bóg rzekł do Abrahama: głośno się rozlega skarga na Sodomę i Gomorę, bo występki ich mieszkańców są bardzo ciężkie. Chcę więc zstąpić i zobaczyć, czy postępują tak, jak głosi oskarżenie, które do mnie doszło, czy nie. Dowiem się. Wtedy to dwaj mężowie odeszli w stronę Sodomy, a Abraham stał dalej przed Panem. Podszedłszy do niego, Abraham rzekł: czy zamierzasz wygubić sprawiedliwych wespół z bezbożnymi? Może w tym mieście jest 50 sprawiedliwych, czy także zniszczysz to miasto i nie przebaczysz mu przez wzgląd na owych 50 sprawiedliwych, którzy w nim mieszkają? O nie dopuść do tego, aby zginęli sprawiedliwi z bezbożnymi, aby stało się sprawiedliwemu to samo, co bezbożnemu. O nie dopuść do tego. Czyż ten, który jest sędzią nad całą ziemią, mógłby postąpić niesprawiedliwie? Pan odpowiedział: jeżeli znajdę w Sodomie 50 sprawiedliwych, przebaczę całemu miastu przez wzgląd na nich. Rzekł znowu Abraham: pozwól, o Panie, że jeszcze ośmielę się mówić do Ciebie, choć jestem pyłem i prochem. Gdyby wśród tych 50 sprawiedliwych zabrakło 5, czy z braku tych 5 zniszczysz całe miasto? Pan rzekł: nie zniszczę, jeśli znajdę tam 45. Abraham znów odezwał się tymi słowami: a może znalazłoby się tam 40? Pan rzekł: nie dokonam zniszczenia przez wzgląd na tych 40. Wtedy Abraham powiedział: niech się nie gniewa Pan, jeśli rzeknę, a może by się tam znalazło 30. A na to Pan: nie dokonam zniszczenia, jeśli znajdę tam 30. Rzekł Abraham: pozwól, o Panie, że ośmielę się zapytać, a gdyby się tam znalazło 20? Pan odpowiedział: nie zniszczę przez wzgląd na tych 20. Na to Abraham: niech mój Pan się nie gniewa, jeśli raz jeszcze zapytam, a gdyby znalazło się tam 10? Odpowiedział Pan: nie zniszczę przez wzgląd na tych 10. Kochani, bardzo znana, bardzo słynna opowieść, bardzo piękna. Jest w niej wiele naprawdę cudownych praw teologicznych. Praw o tym, zobaczcie, że Pan Bóg może ocalić całe miasto, kiedy tam znajdzie garstkę sprawiedliwych i ta garstka tych, którzy są sprawiedliwi, ocali tych, którzy są bezbożni. Kochani, co to znaczy?
Nawet gdyby cały świat był pogrążony w złu, ale Bóg znajdzie gdzieś garstkę sprawiedliwych, to ocali świat przez tą garstkę. To jest niesamowita opowieść. Niesamowita opowieść o targowaniu się. Zobaczcie, pewnie stąd się wzięło takie przysłowiowe już mówienie, nie, że Żydzi się targują. Z Panem Bogiem się również targowali. To jest bardzo piękna rozmowa. Oczywiście nie chodzi o żaden targ. To tak naprawdę nie jest rozmowa, która przekonuje Pana Boga do czegoś, tylko to jest rozmowa, która przekonuje serce Abrahama do tego, żeby ono szukało nawet najmniejszych drobin dobra. Tylko nie można by takie pytanie sobie zadać, ale dlaczego zszedł tylko do 10, nie? Czemu nie zejść jeszcze niżej? Do 5, nie wiem, do jednego nawet, tak, żeby był tylko jeden. Kochani, tu chodziło o bardzo konkretną rzecz. Jest tu mowa o mieście. Prawo miejskie w tamtym czasie mówiło, że żeby można było założyć miasto, w sensie, żeby coś było uznawane za miasto, a nie za zbiór namiotów, to musiało tam się zebrać chociaż 10 mężczyzn. Dlatego Abraham schodzi do najniższej możliwej liczby, jakby która sugeruje, że chodzi o miasto, bo tu jest mowa o mieście, o zniszczeniu miasta. Niżej jakby nie było potrzeby schodzić, bo niżej to już by nie było miasto. Ale kochani, nie o tym bym chciał, bo chciałbym na podstawie tego tekstu powiedzieć wam o pewnej takiej dosyć trudnej rzeczywistości życiowej, która polega na tym, kiedy i jak dawać szansę, kiedy i jak pozwalać komuś, że tak powiem, jak to nazwać, no kiedy dać drugą szansę po prostu. Więc zobaczcie, ten tekst w pierwszym rzędzie mówi o czymś bardzo pięknym. Mówi o czymś takim, że doszukuj się w drugim człowieku, doszukuj się w jego postępowaniu nawet najmniejszej odrobiny dobra i niech ta odrobina dobra ocala tego człowieka w tobie, nie? Czyli mamy kogoś, kto czyni zło, ale ten tekst nas uczy, że jeżeli znajdziesz tam nawet najmniejszą wartość, która jednak jest dobra, która jest warta ocalenia, to przez wzgląd na tą jedną maleńką wartość warto ocalić drugiego człowieka całego. Kochani, pomyślcie w takim kluczu relacyjnym, nie? Kiedy macie różnych ludzi, którzy was skrzywdzili, których no bardzo często chcemy skreślić i nie dlatego, że jesteśmy źli, nie dlatego, że mamy małe serca, tylko po prostu wyrządzili nam ogromne zło, albo pomyślcie, nie wiem, o jakichś zbrodniarzach na świecie. No nie trudno w tej chwili o nich myśleć, bo dzieją się straszne rzeczy na świecie. Zresztą zawsze się działy, nie? Uwaga, kochani, ten tekst uczy, że jeżeli w kimś znajdziemy chociaż procencik dobra, po prostu najmniejszy możliwy, zejdziemy do najniższego możliwego poziomu i powiemy sobie, no ale tutaj jest jedna dobra rzecz, którą on zrobił, którą robi, jakiś kawałek miłości. To ten tekst nas, kochani, uczy, ocal tego człowieka. W sensie nie skreśl go. Tylko uwaga, kochani. Jednocześnie z tą prawdą trzeba skonfrontować drugą prawdę, taką bardzo praktyczną prawdę, która nie jest skreślaniem drugiego człowieka, ale która nie jest pozwalaniem, żeby zło przeszło, że tak powiem, bez odpowiedzialności. Podam wam to na przykładzie. To będzie oczywiście taki sztampowy przykład, ale trzeba sobie to przełożyć potem na wasze różne sytuacje, nie? Kochani, jeżeli mamy na przykład jakiś związek, tak, w którym na przykład, nie wiem, jeden z małżonków pije. Ja wiem, że to jest sztampowy przykład, no ale, że tak powiem, przez to myślę, że wszyscy dobrze zrozumiemy.
Kochani, nie wolno nigdy takiego człowieka, twojego męża, twojej żony, na przykład jeżeli piją, tak? Nie wolno ci ich nigdy skreślić. No chyba że byłby taki człowiek, w którym nie ma ani ociupinki dobra, tylko że problem w tym, że nie ma takiego człowieka. W sensie w każdym człowieku jest jakaś po prostu nawet jedna kreseczka, nawet jeden milimetrzyk jakiegoś dobra. A to znaczy, że nawet jeżeli ktoś ci wyrządził w życiu strasznie wiele krzywdy, nie wiem, że twój ojciec pił, tak? I wyrządził ci bardzo dużo krzywdy. Nie wolno ci go nigdy skreślić, ale uwaga, to nieskreślanie nie polega na tym, że mamy udawać, że nic się nie stało i że mamy udawać, że zło się nie wydarzyło. Tylko na przykład w wypadku kogoś, kto pije, tak? Albo nie wiem, kto zdradza na przykład, tak? Może to jest jeszcze lepszy przykład, tak? Ktoś cię zdradził raz, wybaczyłeś, wybaczyłaś, drugi raz, trzeci raz i tak dalej. Jest pytanie, czy ja mam przebaczać na zawsze? No bo mówicie mi, że mam go nie skreślać, tak? Otóż uwaga, kochani. W pewnym momencie, kiedy następuje szczególnie recydywa jakiegoś zła, bo pewnie jest inaczej, kiedy się dzieje coś jednorazowo, chociaż pewnie są tak poważne rzeczy i tak wielkie rzeczy, że wystarczy jednorazowo, nie? Ale kiedy szczególnie mamy do czynienia z czymś, co się powtarza, to kochani, trzeba się bardzo konkretnie domagać bardzo konkretnego zajęcia się tym złem, które się stało. Na przykład, nie wiem, w wypadku picia, tak? Nie można robić tak, że mąż, nie wiem, po raz 15 obiecuje, słuchaj, już nie będę pił. Naprawdę będę się po prostu bardzo starał, proszę cię, nie bądź na mnie zła, błagam cię, przebacz mi wszystkie rzeczy, które ci zrobiłem, ja już nie będę. Uwaga. Kiedy to jest pierwszy raz oczywiście, to ja rozumiem, że większość ludzi to przyjmuje tak, no okej, dobrze, jakby kocham cię, przebaczam ci, spróbujmy, co nie? Ale kochani, kiedy to jest kolejny raz, tutaj takie mówienie okej, niech tak będzie, jest zwykłą naiwnością. Nie. Wtedy, kochani, domagamy się od kogoś takiego, żeby dał nam bardzo wyraźne dowody, nie obietnice, ale konkretne dowody, że jego postawa się zmieniła. Czyli jeżeli na przykład twój współmałżonek pije, tak? Wyrzucasz go z domu, jeżeli to oczywiście nie jest jednorazowa akcja, tak? Tylko to jest już długotrwały nałóg. Wyrzucasz go z domu, każesz mu iść na terapię, każesz mu pójść do AA, każesz mu znaleźć sobie sponsora, każesz mu podjąć terapię indywidualną, w sensie taką, której on potrzebuje, bo na pewno ma jakieś problemy, skoro poszedł w picie. I dopiero kiedy, nie wiem, mija rok, teraz mówię oczywiście w cudzysłowie, bo chodzi o dłuższy okres czasu, kiedy ten ktoś to wszystko robi, kiedy ten ktoś rzeczywiście podjął bardzo konkretną pracę nad tym, co było złe, tak, wtedy możesz powiedzieć, ok, możesz wrócić, możemy spróbować. I kochani, nieskreślanie człowieka polega wtedy na tym, że my dajemy mu szansę, że jeżeli on kiedyś będzie w stanie to naprawić, nie wiemy tego, czy będzie w stanie, ale to my na niego czekamy. Czy nie mówimy mu, nie ma drogi powrotu. Nie zgadzamy się na powrót bez spełnienia pewnych warunków. Kochani, bardzo lubię takie zdanie. Ono jest bardzo mądrym zdaniem. Kochani, miłość jest bezinteresowna, ale wcale nie jest bezwarunkowa.
Ja wiem, że my lubimy takie zdanie, nie? Że ja cię kocham bezwarunkowo. Kochani, my mylimy słowa, bo ja cię kocham bezinteresownie, co to znaczy? Czyli nie szukam niczego dla siebie. Nie próbuję niczego ugrać. To nie jest tak, że ja jestem najważniejszy w tym związku. Rzeczywiście miłość jest bezinteresowna. Ale kochani, miłość nie jest bezwarunkowa. W takiej praktyce oczywiście swojego życia. Bo miłość, która byłaby bezwarunkowa, mówi tak: możesz mnie zdradzać, a mnie to w ogóle nie obchodzi. To nie ma nic wspólnego z miłością. Miłość jest w tym sensie bezwarunkowa, że mówi, jeżeli mnie będziesz zdradzał, to ja z tobą nie będę, ale jeżeli naprawisz to, co zrobiłeś, to ja będę na ciebie czekać. Kochani, to jest oczywiście bardzo trudne, to jest jasne. Ale to nie dotyczy tylko małżeństw, kochani, to dotyczy wszystkich relacji. Tak, nie wolno nam nigdy skreślić żadnego człowieka, dlatego że w każdym człowieku jest jakieś dobro, które warto ocalić. Ale kiedy zło tam przeważa, tak jak na przykład w Sodomie, to musimy się domagać naprawienia tego zła. I dopóki ktoś nie podejmie wysiłków w naprawianiu tego zła, wysiłków w wychodzeniu z jakiegoś zła, to nam nie wolno się na to godzić, bo to jest tylko i wyłącznie przyklepywanie tego zła, kochani. Myślę, że bardzo warto sobie to przemyśleć, bo to jest piękna historia o ocalaniu ludzi, tylko kochani, czasem my ocalając ludzi wcale ich nie ocalamy. Ja znam wiele takich związków, takich małżeństw, gdzie żona myśli, że ocala męża, bo mu pozwala ze sobą być, no bo on przecież mnie przeprosił, bo się znowu postarał. Nie. Jak rzeczywiście zrobi kroki do tego, żeby to naprawić, żeby samemu się naprawić, żeby się zmienić i ty zobaczysz owoce tego, że to się rzeczywiście dzieje, to nie są tylko obietnice, to nie są tylko puste słowa, tylko to się dzieje, tak. Masz na niego czekać i go nigdy nie skreślać. Masz na nią czekać i jej nie skreślać. Ale, no właśnie, miłość nie jest bezwarunkowa, jest bezinteresowna. Kochani, przemyślcie to i przełóżcie sobie to na jakieś wasze konkretne, relacyjne sytuacje. Moi drodzy, moi kochani, to by było dzisiaj na tyle w tym naszym dzisiejszym spotkaniu. Bardzo wam dziękuję. Jak zawsze wam przypomnę o Krakowie 6 października, Tauron Arena. Robimy wielkie wielbienie, będzie super głoszenie, super modlitwa. Bardzo chciałbym się z wami spotkać. W linku w opisie znajdziecie link do biletów. Zapraszam was bardzo. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię i miejcie się proszę najlepiej na świecie. Z Bogiem. Pa, pa!